Były minister Ziobro jest prawnikiem. Będzie E N A, być może będzie czerwona nota, pozbawienie paszportów.
Poseł Buda po prostu nie płaci permanentnie składek. Wydaje nam się to nieuczciwe względem wyborców.
To ile zalega?
Dużą kwotę, dużą kwotę.
PiS podzielił kiedyś Polaków na lepszy i gorszy sort, a pani Kurowska i jej koledzy dzielili Polaków na mniej i bardziej potrzebujących w zależności od tego, w którym okręgu wyborczym mieszkają.
Zaczynamy od politycznego cyrku w wykonaniu posła Waldemara Budy, który według medialnych doniesień zarabia jak prezes Orlenu, a jednocześnie, jak mówią ujawnione informacje, nie płaci składek i ma zaległości liczone w tysiącach. Najlepsze jest to, że wsypała go koleżanka z własnej partii, przepraszam, mafii PiS i to na antenie telewizji T V N, czyli stacji, którą PiS uważa za niemiecką. Upadek totalny. Również dzisiaj posłanka Maria Kurowska, więc bohaterka afery mailowej, których według opublikowanych treści ustawiała dotacje z Funduszu Sprawiedliwości tak, aby najbardziej potrzebujący byli niepotrzebujący, a wyborcy PiS. Poseł Stefaniak z P S L rozebrał tę konstrukcję na części pierwsze, pokazując, jak Kurowska dzieliła ludzi niczym Kaczyński na lepszy i gorszy sort. No i na koniec prawdziwa perełka dzisiejszego wydania, czyli minister Waldemar Żurek, który znów dotrzymuje słowa i ogłosił europejski nakaz aresztowania dla Zbigniewa Ziobro. To oznaczałoby ściganie go po całej Unii Europejskiej, także na Węgrzech, gdzie ma polityczny azyl, znaczy gdzie pewnie o niego zawnioskuje, bo to nie jest jeszcze fakt dokonany. No i jeszcze jedno jest pewne, jeżeli Orban poleci z władzy i ze stołka, Ziobro może skończyć nie na konferencji, tylko w polskim areszcie i jest to już pewne. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa gorąco w piątek i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na początku, jak zawsze i jak każdego dnia, bardzo Państwa zapraszam do korzystania z naszego portalu informacyjnego, portalu checkpress kropka p l. Czekamy też na Państwa w naszym sklepie antyprawak kropka p l, gdzie robiąc zakupy mogą Państwo z łatwością pomóc nam w rozwoju naszego kanału. Jak zawsze apeluję i gorąco Państwa proszę o to, by kliknąć łapkę w górę i oczywiście nie zapomnieć o napisaniu komentarza. Państwa aktywność pod każdym naszym programem naprawdę pomaga nam i to skutecznie rozwijać nasz kanał. Tymczasem, szanowni Państwo, według doniesień medialnych europoseł Waldemar Buda to człowiek, który deklaruje na jakieś astronomiczne dochody, ale jednocześnie, jak mówią informatorzy, dokładnie z jego partii, zalega z odprowadzaniem obowiązkowych składek na mafię PiS i ma podobno długi liczone w tysiącach złotych. Co więcej, jedną z tych osób, która ujawniła tę sprawę, jest posłanka Wojciechowska, czyli ktoś z obozu, który według pisowskiej narracji to wiadomo kto i który tym razem udowodnił, że wewnątrz nawet ich własnych szeregów bywa gorzej niż w kryjówkach zwykłej mafii.
Poseł Buda po prostu nie płaci permanentnie składek. Wydaje nam się to nieuczciwe względem wyborców.
To ile zalega?
Dużą kwotę, ponieważ od początku, jak został europosłem, niewiele wpłacił.
Wow. Ale to tysiące, dziesiątki tysięcy?
I teraz to jest tysiące. Zarabia naprawdę krocie. No jest to po prostu niepoważne.
No dobrze, a więc szanowni państwo, najpierw, jeżeli to prawda, to mamy do czynienia z ogromnym absurdem takiej czystej, jaskrawej postaci. Z jednej strony super wysokie zarobki, luksus i polityka, a z drugiej zaległości, niepłacone składki na własną mafię, a także długi. To tak jakby, nie wiem, celebryta z Instagrama pochwalił się Porsche i apartamentem, a nagle okazało się, że nie zapłacił czynszu za poprzednie mieszkanie. Ale to nie wszystko, bo jeszcze większy żart to fakt, że cała sprawa, jak państwo sami widzieliście, wyszła na jaw przez własną koleżankę z partii. Czyli prawicowa mentalność działa w trybie samodonoszenia, a bardziej chyba samozniszczenia. Zamiast pilnować etosu i uczciwości, woli się wzajemnie sprzedawać, gdy lepiej jest zyskać na skandalu, niż zapłacić składki. Jeżeli więc ktoś mówi, że polska patoprawica to wartości, porządek i odpowiedzialność, to proszę wartone, a porządek się rozpadł, a odpowiedzialność zwyczajnie zalega z dopłatami. I pytanie do was, pisowcy, czy naprawdę chcecie, by ludzie, którzy sami nie potrafią spłacić nawet własnych długów wobec własnej mafii, decydowali o finansach państwa, w tym waszych i waszych rodzin? No, na państwa komentarze zawsze czekam, ale taką, z taką myślą chciałem pisowców zostawić. Temat numer dwa dzisiaj to afera mailowa i Fundusz Sprawiedliwości, czyli kolejny news. Szanowni Państwo, maile, które jak twierdzą media, głównie Onet, wyszły spod palców posłanki Marii Kurowskiej, znów zatoczyły szerokie kręgi. W tych mailach, jak wiemy od dwóch dni, miała ona według ujawnionych zapisów instruować, jak rozdysponować środki z Funduszu Niesprawiedliwości. Oficjalnie na pomoc ofiarom przestępstw, a nieoficjalnie na potrzeby polityczne, aby najpierw potrzebujących znaleźć wyborców, którzy postawią krzyżyk przy mafii PiS.
PiS podzielił kiedyś Polaków na lepszy i gorszy sort, a pani Kurowska i jej koledzy dzielili Polaków na mniej i bardziej potrzebujących w zależności od tego, w którym okręgu wyborczym mieszkają. No bo tak to trzeba wyjaśnić. Bo jakim e, e, kryterium pani Kurowska kierowała się w swoich mailach, że walczyła o pieniądze dla jednego czy drugiego, e, drugiej instytucji?
Nie wpadałabym, pani redaktor, w ogólną regułę, gdzie e, telefon czy mail do e, ministra czy premiera to jest coś nagannego.
Każdy poseł, senator ma prawo występować do organów publicznych, samorządowych czy rządowych z określonymi postulatami. No ale, no ale to raczej nie ma formy maila czy telefonu i, i wydawania poleceń lub kumpelskiego załatwiania czegokolwiek, tylko formalnie.
Tu była sytuacja ekstremalna. Powódź, COVID, wsparcie dla szpitali, które rzeczywiście były w dramatycznej sytuacji. Jeżeli byłaby jakaś sprawa, w sprawie której musiałbym, czy chciałbym zainterweniować, co do której chciałbym zainterweniować, to z całą pewnością
To ma pan interpelację poselską.
To jest nie do obrony.
napisał,
To ma pan
To jest,
napisałbym pismo w formie
interpelację poselską.
to jest, panie pośle,
interpelacji, w formie
No.
to jest nie do obrony.
wniosku, w formie prośby i to jest coś naturalnego.
Nie do obrony.
I tak traktuję tylko i wyłącznie te maile.
Ale czym jest interpelacja, a czym jest mail,
Ale, ale
Jest taka delikatna, subtelna
w którym poseł czy posłanka
pani,
różnica.
mówi, proszę szybciej te pieniądze tu i tu mi przesłać.
jedno i drugie składa się elektronicznie. Jedno i drugie naprawdę
<laughs> No nie,
Inter...
składa się elektronicznie. No poważnie, poważnie, tak, tak.
ale pan żartuje, ale pan żartuje teraz ze mnie.
Publiczne pieniądze przeznaczone dla pokrzywdzonych miały zamiast tego być przepompowywane przez ustawki i klikę polityczną. Zamiast realnej pomocy widzimy partyjne rozdawnictwo. I tu jest kolejne sedno mentalności tych ludzi. Zapomnijcie o moralności albo jakiejkolwiek etyce. Gdy za plecami stoi skorumpowany przez PiS system, który wcześniej wyciąga pieniądze na subwencje, a potem zabiera, a gdy to nie wystarcza, pozwala swoim rozdawać państwowe fundusze jak kieszonkowe, to jest to po prostu zwykły polityczny burdel i złodziejska przestępcza klika. No bo przecież w końcu słyszeliśmy już to od dawna. Dawaliśmy, bo mama dała, bo Kościół dał, bo potrzebują, bo są biedni. Tyle, że biedni byli wyborcami, a pomoc szła tam, gdzie gawieć ogłupiona garnkami najpewniej zagłosuje na bogobojną Marysię. I znów pytam, czy ktoś, kto za zaplecze ma takie kombinacje, ma prawo decydować, komu państwo pomoże? Chyba raczej nie. No ale to oczywiste pytanie retoryczne do motłochu PiS, któremu nie przeszkadza to, że partia, na którą głosują, okradała także ich osobiście, ich najbliższych i ich rodziny. A jak Państwo interpretujecie tą aferę i kolejny wątek w tym całym skandalu, liczę na Państwa komentarze. Temat numer trzy. Dzisiaj na koniec Waldemar Żurek ogłosił zamiar wydania europejskiego nakazu aresztowania dla Zbigniewa Ziobro. To oznaczałoby, że jeżeli Ziobro pozostanie w państwie członkowskim Unii Europejskiej, na przykład w kraju jak na Węgrzech, który udzielił mu azylu, może również być zatrzymany i odesłany do Polski. Co więcej, pojawiają się hipotezy, że po ewentualnej porażce obozu zamordysty Orbana na Węgrzech może zostać deportowany i trafić do polskiego aresztu szybciej niż mafii PiS się wydaje.
Nie będziemy y, przywozić nikogo w bagażniku, za, zwłaszcza ze strefy Schengen. Przestrzegamy sprawa co do milimetra. Oczywiście były minister Ziobro jest prawnikiem, ma także y, swoich pełnomocników i oni wykorzystują wszelkie metody blokowania współpracy z wymiarem sprawiedliwości, więc będzie E N A, być może będzie czerwona nota, pozbawienie paszportów. Czekamy także, bo wiemy, że jest czas przedwyborczy na Węgrzech.
Ale też chcemy, żeby podejrzewany nie uciekał poza strefę Schengen.
Jeżeli to się uda i Ziobro trafi do polskiego więzienia, to byłoby, szanowni państwo, symboliczne. Nie tylko jako zwycięstwo i triumf prawa, przecinek sprawiedliwości czy wygrana sprawiedliwości, ale jako pokaz, że choć niektórym elementom politycznym wydawało się, iż rządzący dostaną bezkarność za cokolwiek, państwo prawa ma jednak mechanizmy, by działać. Jeśli więc Żurek i jego ekipa rzeczywiście ruszyli z tą opcją, ja nie mam wątpliwości, szacun i myślę, że możemy naprawdę klasnąć i to głośne brawa. Bo pokazuje to, że nawet w ferworze chaosu i politycznych gier z mafią PiS są ludzie, którzy starają się trzymać porządku, a to jednak chyba rzadkość w tych czasach, szczególnie patrząc na to, z jaką hucpą mamy do czynienia w wykonaniu bezprawia i niesprawiedliwości. Za dziś Państwu dziękuję. Oczywiście zachęcam do tego, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Naprawdę pomaga nam w tym, to w tym, by nasz kanał rósł. Przy okazji zapraszam checkpress kropka p l i antyprawak kropka p l, tam mnóstwo ciekawych informacji o kraju, polityce i świecie, a na antyprawak kropka p l mogą Państwo z łatwością nasze działania wesprzeć i dorzucić swoją cegiełkę do rozwoju naszego kanału. Dobrego i spokojnego dnia, zapraszam na jutro, apeluję i bardzo proszę, ja i cały nasz zespół o kliknięcie łapki w górę, oczywiście napisanie komentarza, udostępnienie i najważniejsze kliknięcie subskrybuj. Tym z Państwa, którzy już to zrobili, bardzo dziękuję. Zapraszam na jutro punktualnie dziesiąta i godzina siedemnasta. Do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.